My to zapakujemy i spakujemy jeszcze raz.
Witamy w fabryce Świętego Mikołaja!
A pan kim jest, przepraszam?
Eee, ja tylko sprzątam.
Cześć! Pakujemy dużo pysznego jedzenia, żeby inni mogli również zjeść.
<laughs> Ja cię... Zastanawiam się, jak długo nad tym myślałeś. Dobra, idę do pani tutaj, która wszystko ogarnia. To jest pani koordynatorka całej Szlachetnej Paczki naszej kalwaryjskiej. Słucham.
Przygotowujemy paczkę dla dwóch rodzin z naszego regionu, w której w jednej jest czwórka dzieci, w drugiej e, trójka, tak, trójka. E, dlatego mamy tutaj mnóstwo, e, mnóstwo materiałów.
Pani pozwoli, że się rozejrzę, dobre?
Okej. Które musimy spakować. Mamy artykuły spożywcze, e, artykuły... E,
Czystości jakieś chyba też?
No.
Zabawki.
Zabawki. E, przepraszam, nie przeszkadzaj.
O, ubrań to u nas jest normalnie.
Można do tego?
Połowę do tego, a połowę
Dobrze.
Tu są jakieś, jakieś pasztety, to są, tak?
Tak, pasztet drobiowy z Aro.
Co tu jest w środku?
Indyka.
Ja cię.
Indyk.
Tu Milka, Nesquiki, a ty co masz w ręce?
Wędkę. Będę łowił dobrych ludzi. Na wędkę z Kubusia Puchatka.
Daj się złowić.
Kurde. Hela, a ty co robisz?
My właśnie sprawdzamy ceny i pakujemy ubrania dla trzech dziewczynek, dlatego mamy troszkę problemy, żeby rozdzielić je rozmiarowo, ale i za...
Co to jest?
Dwie pary Tych, jak one się leginsów.
Gdzie prezes?
Tak.
Leginsów, aha. Taka piżama.
One będą dla tej średniej dziewczynki, prawdopodobnie.
Widzę, że dzisiaj modny jest czerwony. Kropki, pantalony normalnie.
Czy męskie?
A co za różnica?
Damskie, bo ja bym w takich nie chodził.
Ho, ho, ho!
Mikołaj ma numery do wszystkich niegrzecznych dziewczynek.
Na ten temat.
To jest ofiara i to jest symbol poświęcenia, jakie ofiarowaliśmy dla tej inicjatywy. Ta Nutella padła ofiarą nieszczęśliwego zbiegu okoliczności.
Ten pasztet
Dlaczegoż ten pasztet jest uszkodzony?
Pokaż to do kamery, bo ludzie nie widzą.
Bardzo proszę.
To jest dowód zbrodni numer dwa.
Niech świat zobaczy tę tragedię. To on.
Tak.
Dziura.
Bardzo nam
Ej, ale była, czemu ty jesz Nutellę ze szkłem? Tam jest szkło.
Bo szkło jest zdrowe na zęby.
Jak widzicie, yy, poprowadzamy was po fabryce Świętego Mikołaja, gdzie elfy pracują za żarcie nad tym.
Za żarcie!
Za co?
Za co? Za co pracują? Za żarcie.
Pracują dla dobrego humoru.
Kurna, wyszedł ci ten suchar. Co to za Mikołaj do nas przyszedł tutaj?
Mikołaj przyszedł, nawet nikt nie chce pomóc Mikołajowi, nikt nie odbiera telefonu.
Ho, ho, ho!
Co nam Mikołaj przyniósł? Co nam Mikołaj przyniósł?
Mleko i cukierosy!
Dobra, Mam.
No, masz?
Teraz ja, tak. Tu? Ja, no. Nogą?
Chłopcy, powiedzcie nam, jak długo już pakujecie tę paczkę?
Dopiero zaczęliśmy.
Właśnie, gdzie jest bus?
A który to już papier y, ozdobny zużywacie do tej jednej paczki?
Ale to...
Trzeci albo co?
W sumie to pierwszy, bo to tak to częściami było.
Bo to tak miało być, tak?
No przecież to zamysł był od początku.
No że to trzeba naciągnij mi to, no.
Co ja ci mam zaciągnąć?
Najładniej zapakowane są garki.
Tak, tak?
Tam są garki.
A pakujemy garnki?
No.
O.
Wypakujecie talerze i filiżanki.
Serio?
One są wystarczająco ładne w sobie, nie trzeba ich ładnie pakować.
Czekaj, teraz
Czemu ja?
To którą
Czekaj, ej, nie patrz Oj.
Do przypięcia.
To mam robić takie, to co
Targają.
Szkurna!
Nie! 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 Nie!
Wyszłaś.
Gdzie tak dużo? Po co?
Prace powoli dobiegają końca.
Po co tak dużo?
Ej, bo oni to zepsują w tą wersji ostatniej.
Musiałeś to spieprzyć.
Czemu mnie to nie dziwi?
Tada!
Mogę wam to podać? Weźmiesz robię? A, dzięki.
Pomóc wam to czy lecieć po kolejne? Możesz tutaj. Nie, weź to sobie
Słuchajcie, jest godzina dwudziesta trzecia siedem. Pakowaliśmy przez ponad dwie godziny wszystkie paczki dla dwóch rodzin, właściwie dla trzeciej też. E, tutaj dziewczyny kończą pakować ostatnią paczkę, przenosimy ją do busa. E, no i w zasadzie na dzisiaj tyle, jutro będziemy je rozwozić do rodzin, także tyle na dzisiaj, ciąg dalszy nastąpi.